Książka, którą mamy przed sobą, jest produktem metody kazusowej, takiej case method. Jest to metoda typowa dla prawa amerykańskiego. Ci, którzy byli w Stanach i udało im się trafić do gabinetu profesora prawa amerykańskiego, z reguły mówią, że tak jak tu mamy różne książki, to tam na, na każdej książce jest napisany casebook, jakiś tam casebook z prawa rodzinnego, bo tam się naucza prawa za pomocą przypadków. Jak wiemy, prawo amerykańskie jest jednym z takich rodzajów common law, tak zwanego prawa angloamerykańskiego, ale w tym wypadku oni jeszcze bardziej idą na te przypadki niż Anglicy. I tę metodę myśmy zastosowali w tym właśnie w tym, w tej pracy do prawa rzymskiego, co właściwie samo w sobie nie jest takie e, może no, naturalne, ale z drugiej strony jest to rzecz e, taka żywa, odświeżająca, że po prostu nie, nie uczymy się z książki A, B, C, D, tylko od razu bierzemy byka za rogi, od razu bierzemy przypadek.